Cześć, nazywam się Kuben, jestem zawodnikiem klanu Frag Executors. Tym razem przedstawię Wam taktyki na rundy pistoletowe na jednej z naszych ulubionych map, czyli de_train. Wygranie pistoletówki to klucz do zwycięstwa w całym spotkaniu. Pamiętajcie, by skupić się na nich w 100%, ponieważ właśnie te rundy mają kolosalne znaczenie w końcowym rozrachunku. Zaczynamy od strony Tero. Widzicie taktykę 2-2-1, czyli dwie osoby z kewlarami idą od nogą, dwie osoby środkiem, USP plus koleś z kewlarem i jedno USP z drabiną. Na odnogę leci flash i w tym momencie zawodnicy podbiegają. Jeden z Tero wyskakuje z przęsła drabinkowego, aby strzelić do Neo na Melina, prowokując go tym samym do strzelania się z odnogą. To znak dla Perego, aby wjechać na drabinkę od szóstki. Dokładnie w tym momencie trzy osoby zbierają się pod odnogą, aby wbiec za BS. Ważne jest, aby jeden z atakujących osłaniał eskę.